Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Adam z firmy Auta Adam, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować bardzo fajnego Hyundai'a i40 wyprodukowanego w 2011 roku, wyposażony w rewelacyjny silnik diesla, jaką jest jednostka 1.7 CRDI, motor na łańcuchu, który jest połączony z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Samochód oczywiście bezwypadkowy, przebieg 230 tysięcy kilometrów, oryginalny, z serwisem do samego końca. Tak jak zauważyliście, auto jest w przepięknym czarnym lakierze, oczywiście na oryginalnych aluminiowych felgach 16-calowych, rozmiar opony 215/50 na 16. Tutaj mamy opony zimowe. Felgi naprawdę w rewelacyjnym stanie, nieponiszczone, ale do tego mamy dodatkowy komplet również felg aluminiowych, oryginalnych, o tym samym rozmiarze, przepraszam, 205/60 na 16, tam mamy to samo, z oponami letnimi. Wszystkie felgi wyglądają tak samo, są naprawdę w bardzo fajnym stanie, a tak wygląda opona letnia, co najmniej jeszcze na sezon, bądź nawet dwa. Hyundai i40, tak jak wspominałem, w przepięknym czarnym kolorze, z LEDowymi światłami do jazdy dziennej, światła halogenowe, również światła drogowe w soczewce. Przepiękna linia, wersja kombi, chromowane relingi na dachu, chromowane listwy zdobiące ramę okien, kierunkowskazy w lustereczkach, lusterka oczywiście podgrzewane, Keyless Go na klameczkach, czyli mamy tutaj otwieranie, jak i odpalanie bez użycia kluczyków z przycisku Start-Stop. LEDowe światła z przodu, LEDowe światła z tyłu. Rewelacyjnie naprawdę utrzymany lakier, bez jakichkolwiek zarysowań, wgnieceń. Naprawdę auto prezentuje się bardzo, ale to bardzo dobrze. Czujniki parkowania przód, tył. Bardzo bogate wyposażenie. Fotel kierowcy elektrycznie ustawiany. Podgrzewane fotele przednie, podgrzewana kierownica. Wszystko w aucie sprawne. Zapraszam do środka. Zaraz auto odpalę. Nie mam go cały czas odpalonego, ponieważ uduszę się w tym namiocie. Dlatego 4 elektryczne szyby oczywiście w auto.
Fotel kierowcy bez żadnych przetarć. Elektrycznie ustawiany, tak jak wspominałem, podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele. Odpalany na przycisk. 230 tysięcy przebiegu. Samościemniające się lusterko. Komplet dwóch kluczy. Miejsce na cup holdery. Duży, pojemny schowek. Kierownica oczywiście z multifunkcją, z tempomatem. Automatyczne światła, automatyczne wycieraczki. Z tyłu oczywiście izofiksy, podłokietnik. Izofiksy sztuk dwie, czyli możemy tutaj zamontować dwa foteliki na izofiksach, dodatkowe nawiewy w tunelu środkowym, jak i gniazdo 12 V, które znajduje się poniżej. Bardzo zadbany, czyściutki bagażnik z możliwością personalizacji dzięki tym beleczkom, które są po prostu przesuwane dowolnie. Komplet apteczki z trójkątem oczywiście, dodatkowe gniazda 12 V, jak i, co bardzo ważne, śruby do opon, jak i komplet koła zapasowego. Fabryczny alarm. Wszystkie szyby oryginalne Hyundai'a.
Maska na teleskopach. Ostatni serwis. Silnik pracuje książkowo. Dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że film pomógł w podjęciu decyzji o zakupie. Zapraszam wszystkich na stronę www.autaadama.pl, jak na naszego TikToka oraz do kontaktu telefonicznego pod numerem 500 820 845. Pozdrawiam, życzę wszystkim miłego dnia.